Witajcie z tej strony Polotti. I zaczynamy nową serię, jaką jest Snajper Sztuka Zwyciężania, którą mogliście zobaczyć już na samym początku filmu. Tak więc zaczynamy. Pierwsza krew, tak się nazywa pierwsza misja, tak więc let's go. Przeczytajcie sobie, co się tutaj dzieje. Mamy się przedostać do obozu i mamy się przedostać do transportu misji. Dobra. Mamy lornetkę? Mamy lornetkę. Dobra. Aha. Gra może nie jest pierwszej nowości. O kurde. No co jest? O, teraz dopiero umarł. Gra nie jest pierwszej nowości, to jest dosyć stara, bo aż z 2007 roku. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać, tak więc no, przejdźmy dalej do gry. Dajmy z siebie wszystko. Mogę tu przejść? Nie. O! O, <laughs> ale fajnie tekstury wyglądają. Gdzie ten szkopek, którego go zabiłem? Nie ma. Zniknął mi. Albo tu jest. Daj mi swojego gana. O kurde. Ale patrzcie, nie mogę sobie amunicji uzupełnić. A jak z tym? Ty mi dasz? O. A ten mi dał. A. <clears throat> Dosyć szybko się ginie. Tak więc ruszmy się. Nie dajmy się tym razem zabić. Pierwszy taki fail mógł sobie przejść. A dalej. Dalej pokażmy. No kurde, nie włączaj się.
Chwila, muszę sobie zmienić ustawienia, bo mnie to denerwuje. No mi tak wyskakuje i gdzie to jest? Jest tryb mapy. Tab. A przycelowanie prawy. Tak ma być. No i nadal tak. Ła, ale będę zły. Wygląda trochę ten karabin jak w Wolfensteinie. W sensie Return to Castle. Headshot miał być. O, a, bo to chyba wstrzymywanie oddechu. Tak. Pięknie. A tego załatwimy z pistoletu. <laughs> Przez ścianę mnie zabił, jak? Matko, ale ta gra we mnie będzie ten... W sensie ja będę taki z nienawiścią do niej podchodził, jeżeli tak dalej będzie wobec mnie się zachowywać. O co tu chodzi w ogóle? Czemu ty nie chcesz umierać? No nie mówcie, że... A, bo są wiatry. No, trzeba było tak od razu. A nie... Dobra. O, to mi widzę, że klatkuje. Ja nie wierzę, zaraz mi coś trafi. O ja. O. Chyba nigdy nie przejdziemy tej misji. Wow. Ha, udało się. Jeszcze jeden.
<laughs> W końcu. Boże. No nie mówcie, że po skoku od razu mam ten. Ja nie wierzę. Wchodzę ostatnio, patrzę, taka niska recenzja i się dziwię, czemu taka niska recenzja. Bo tyle błędów tutaj jest. Masakra. O, zapisywanie. Kto to widział?
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Wow. Nawet widzę tego snajpera. A, Z się. Wyłącz to. Kurde, cienia się. Miał być taki pierwszy chyba Sniper Elite, bo nie pamiętam, kiedy powstał Sniper Elite. Nieważne. <laughs> Ważne, że system strzałów
I can't allow them to alarm the others.
jest taki trochę, że badziewny aż. A tak bym was. Ale zarypiste. Gdyby dwóch się naraz udało zabić, to by było fajnie. Nie widzą mnie. I ten drugi? Ej. Głupio też, że nie pokazuje, gdzie ja strzelam. No i przesrane. No co? <laughs> Czemu ta gra jest taka niedopracowana? Żeby się nie okazało, że zrobię tylko z jeden odcinek z tego.
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Taki gry, w które nie należy grać. Matko bosko, co tu się dzieje w ogóle?
I can't allow them to alarm the others.
O nie, stój! Ja pierdziule, jaki koleś. Nie przeładowywuj. Kurde. No to się zacznie.
Bo to jest najbardziej failowy odcinek chyba do tej pory.
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
O mój Boże. <laughs> Czemu? W ogóle żadnego samouczka nie było. Wiateru nie ma i tak nie trafia. No kurde, co to ma być za gra? Ja nie wierzę, Boże. Zabijcie mnie. Chyba jedyną broń, na której teraz mogę polegać, to jest to MP40, naprawdę. Fuh.
I can't allow them to alarm the others.
Takim buźki przefasonuję, że się nie kapną, kto jest kim. Granadę. <laughs> Ja nie wierzę. Spadnę zaraz, naprawdę, ze śmiechu.
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Nie to, że coś, że mnie coś zabije, tylko ze śmiechu po prostu. Jeszcze grę zminimalizowałem, Boże. Wracaj. Już nie wiem, które klawisze wciskam.
I can't allow them to alarm the others.
No spokojnie, tak żeby się nikt nie kapnął. O, ja nie wierzę, naprawdę.
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
No. Przynajmniej teraz lepiej wyszło. 4. Ja nie wiem, jak mam...
I can't allow them to alarm the others.
Ja nie wiem, jak mam ich zabić, żeby się nie kapnęli, że ja tu jestem. Jak oni idą? Tak, i oni idą w moją stronę, właśnie. Matko boska. <laughs> Czemu to jest tak?
There has to be an enemy sniper in the vicinity.
Giń.
Przynajmniej już mi notatnik nie wyskakuje.
I can't allow them to alarm the others.
Czy z pistoletu? Cokolwiek. Ja tu nie mogę powiedzieć, że da się ich trafić albo nie da się trafić, bo ich się nie da za Chiny trafić. Może naprawdę zajdę ich od takiego tyłu, że oni się nie kapną. Czyżby mi się udało? Czyżby nie zaalarmował reszty? Mogę zapisać? Wow, czuję się taki zarypisty. O nie, nie 4. Muszę mieć przynajmniej 10. Teraz sobie wejdziemy z pistoletem. Co? Dlaczego on mnie zabija przez ścianę? Ja nadal tego nie rozumiem. <clears throat> Naprawdę? No jeszcze mu nogi widać. Może jeszcze mi powiedzcie, że ja go przez ścianę nie mogę przestrzelić. Czy twórcy tej gry zrobili specjalnie taką grę, której się nie da przejść? Nie powiem, że to Studio City Interactive. O, już nie mam amunicji. Zarepiście. Co to za snajper, gdzie ci nie dają w ogóle amunicji do twojej broni? To powinno coś leżeć. Naprawdę.
Right. Now, just to get on the truck.
Kurde, no mogłem go w ogóle nie zabijać. Ohohoho. Dlaczego mi to robicie?
On jest trafiony. Tak, jest. Bingo. W końcu jakiegoś szkopa zabiłem z MP40. Tu powinna być moja amunicja.
Right. Now, just to get on the truck.
7. Ty miałeś 7. 9 aż. Stary. Jesteś moim bogiem. Pełen sukces. Boże, nie, ja kończę ten odcinek. <laughs> Boże, czy mogę skończyć ten odcinek w ogóle? Nie, nie włączyłem sobie tym razem czasu. Może skończę, bo teraz wyjątkowo nie mam miejsca na dysku, tak więc w międzyczasie, jak się będzie ładować powolutku, to ja się z wami pożegnam, więc zapraszam do subskrybowania, do komentowania, do łapkowania, co tylko chcecie. Mam nadzieję, że ta seria wam się też spodoba. Mam nadzieję, że mnie się ta seria spodoba, bo jak na razie to jest kicz picz masakra. Link do serii znajdziecie poniżej, tak więc widzimy się już w przyszłym odcinku, który mam nadzieję wyjdzie już niedługo. W międzyczasie trzymajcie się, cześć, na razie, pa!